Dzień dobry, dzień dobry moje kochane bliźnięta. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na czytanie tygodniowe, czyli od szesnastego do dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pamiętajcie, że ten tydzień będzie, no, dosyć może być trudny, co dla niektórych. Dlaczego? Dlatego, że mamy skarby osiemnastego września mm, pełnię, pełnię księżyca, więc może być agresywnie. Możecie spotykać się z osobami, które są niejako agresywne, zachowują się dziwnie, nerwowo. Sami też możecie mieć problem, kochani, ze snem. Ja dzisiaj chcę Wam podarować karty Anielski Tarot dla każdego znaku zodiaku. I pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są ogólne, więc nie z każdym będą rezonować. Proszę odsłuchać sobie też ascendent, Wenus i Księżyc, w jakim znaku macie, tak? A jeśli ktoś nie wie, jak się oblicza, to wystarczy w goglach wpisać, jak obliczyć swój ascendent, tak? Mam nadzieję, kochani, że będzie wszystko pięknie, ładnie widać. Ja już, ja już po malowaniu, po remoncie przełożymy sobie dla Was karty. Uśmiecham się o łapeczkę w górę. Mile widziane komentarze. Jeżeli jesteś pierwszy raz, no to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Nie wiem, czy tak, może tak będzie lepiej bez tej lampki. Na początek zawsze niespodzianka, więc i dzisiaj będzie wyrocznia, kochani, duchowych zwierząt. Zaraz zobaczymy, co dla moich kochanych bliźniąt w tym tygodniu. Tu jest Wasza karta, resztę odkładam i zaczynamy. Mm, rozgwiazda, piękna karta. Karta z numerem, kochani, czterdzieści siedem. Otwórz się na nieskończone możliwości. W ogóle o czym mówi karta rozgwiazdy? Ano, podejrzewam o wielkich możliwościach. O takich, które przekraczają wasze najśmielsze oczekiwania.
Może trzeba sobie powiedzieć tak, a nie jutro, pojutrze, nie wiem, nie mogę. Czas, kochani, wyjść poza to, co znamy. Rozłożyć szeroko ramiona, tak jak ta rozgwiazda, ponieważ jest Wam przeznaczone więcej niż to, co myślicie, że na co zasługujecie albo na ile. Zacznijcie marzyć i zacznijcie, kochani, te marzenia wdrażać w życie. Taka jest rada od rozgwiazdy. Bo ten duch chce dla ciebie, mój drogi słuchaczu, tego, co najlepsze dla ciebie. Będziecie wspierać oczywiście na każdym kroku. Ja bym powiedziała, że przepiękna, przepiękna karta. No a podglądamy, kochani, tarocika. Dobra? Zobaczymy, co te najważniejsze sfery życia przygotowały właśnie dla nas wszystkich. Najpierw sobie, kochani, rozłożę karciochy. Wiecie co, no, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, to będzie wskazana cierpliwość. Dobra, ja wiem, że jeszcze nie widzicie wszystkich, ale zaraz Wam wszystko opowiem. Macie poczucie takiego mm, uwięzienia, macie poczucie takiej sytuacji, kiedy Wam się wydaje, że nic, nic się nie udaje, nic nie idzie do przodu, a ja powiem tak, nic bardziej mylnego. Dlaczego? Dlatego, że postawiliście sobie jakiś cel w tym tygodniu, coś kupić, coś sprzedać, gdzieś szybko zarobić. A ja powiem tak, to jest tydzień na podejmowanie odważnych decyzji. Dlaczego? Dlatego, że się skończą rewelacyjnie. Jeżeli czekasz na dofinansowanie, na zgodę czy na cokolwiek przyjdzie, tylko nie ponaglaj, żeby nie pogorszyć. Dostrzeżesz szansę bliźniaków w tym tygodniu na znalezienie pracy, na dorobienie, a także mm, karta Cię informuje, żebyś się nie martwił o finanse, bo one będą stabilne. Nawet jeżeli Ty teraz tego nie widzisz, to już zasiałeś czy zasiałaś jakieś ziarno i wiadomo, że musi coś z tego wyrosnąć i wyrośnie.
As wody, czyli inaczej as kielichów, mówi o powodzeniu. Także kochani, w tym tygodniu, czy to w sprawach urzędowych, czy to kupić, sprzedać, to ja powiem tak, ta karta, nawet tutaj piszę, nowy dom. Kup coś do tego domu. No ja sobie kupiłam lampkę. Kupiłam sobie lampkę i musiałam iść trzy razy do sklepu, bo tak się wszystkim podobała, że teraz wszyscy chcą moją lampkę. Tak ona wygląda. No. I w końcu dla siebie kupiłam, proszę Państwa, ostatnią, <laughs> bo już nie było. Także Wy macie wzrost, ale wyczekujcie też mm, promocji, bo siódemka ziemi mówi, jeżeli poczekasz, to na drugi dzień może się okazać, że ta cena jest niższa. Czemu nie? Kochani, jeżeli chodzi o sferę uczuć, sferę miłości, to ja może zacznę od osób, które są w związkach, bo niektórzy są z osobami, no i muszę to powiedzieć, jesteśmy razem długo, jesteśmy razem z przyzwyczajenia. Wiele z Was ma negatywne myśli, wiele z Was myśli, że tu już nic nie będzie, tu już jest pozamiatane. Wiele z Was jest z osobą, bo są pieniądze, są dzieci, kredyty. Ale możecie spodziewać się w tym tygodniu, no jest to trudny tydzień, cichych dni. Być może partner będzie pracować na inną zmianę, być może w innym kraju nie będzie mógł przyjechać. Ale dla mnie karta pustelnika jest kartą mądrego człowieka. Więc są osoby, które rzucają talerzami, a są osoby, które czekają na odpowiedni moment, żeby delikatnie podejść. I ty tak zrób. Odczekaj, niech się tam wścieka, a ty potem zrób kolacyjkę albo zagadaj, niech zrobi. Bo karta gwiazdy mówi, że to zakończenie, ten finał będzie dobry. Będzie szczęśliwy czas. Róbcie wszystko dla miłości, bo ta wasza osoba, ona nie jest głupia, przepraszam. Ona może być wycofana przez okoliczności. Mam też wrażenie, że ktoś mi tutaj chce też powiedzieć, że wtrąca się mama, teściowa, czy siostra, czy ktoś taki. Kochani, pokonacie, ale wiecie, co tu jest potrzeba? Ja bym powiedziała rozmowę. Ja bym powiedziała, jeszcze sobie zobaczę, co tu jest. Tak, wasza, rodzi- wasza rodzina, wasze dzieci, wy jesteście tutaj najważniejsi. I niech te rozmowy będą takie właśnie stonowane, grzeczne, nie takie wariackie.
Dlatego zastanówcie się, jakich słów dobrać. Mam też wrażenie, że te ciche dni, one Wam tylko pomogą, a nie pogorszą sytuację, tak? Dla moich osób, które się krótko spotykają, to bliźnięta powiem tak. Ktoś tu się, albo wy, albo oni będzie zastanawiać, czy ta relacja ma sens. Do czego to zmierza. Warto przeczekać. Warto się zastanowić, odpocząć. Może wyjechać na weekend, pójść z koleżankami, z kolegami, dać sobie więcej czasu na zastanowienie, zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję. A może poświęcić czas sobie, nauce. Zrób kurs, szkolenie, żeby potem było ci potrzebne i będzie jak znalazł. Zodiakalny wodnik mi się tutaj u Was zaznacza i też panna, ale niekoniecznie, kochani. Jesteście na dobrej drodze do pogodzenia, jesteście do, do, na dobrej drodze do tego, żeby wrócić do tego, co było, aby było jeszcze, jeszcze lepiej. Moje kochane single, powiem tak. Ten tydzień nie przynosi Wam według moich kart partnera, partnerki na stałe, ale przy, przynosi Wam czas na to, żebyście pokochali siebie. Jeżeli pokochasz siebie, będziesz umiał, umiała ze sobą spędzać czas, nie będziesz się ze sobą nudzić, to z tą osobą, która przyjdzie do Twojego życia, też się nie będziesz nudzić. Mam wrażenie, że ktoś tutaj będzie robić jakieś kursy, jakieś szkolenia, będziecie się skupiać, przepraszam, że to powiem, ale na rzeczach materialnych. Może podoba Wam się, kochani, ktoś w pracy. Może tej osoby nie będzie, może nie będzie tego kontaktu. Poczekajcie, karta gwiazdy mówi, że to, co dobre dla Was, to góra da Wam w odpowiednim momencie, tak? Słuchajcie, skupcie się na sprawach takich przyziemnych, na zdrowiu, na rodzinie. Uważajcie też, żeby nie wydawać pieniądze lekką ręką, bo czwórka ziemi mówi, że ile mam, tyle mogę wydać. I tu mamy ostrzeżenie. Uważaj, bo możesz lekką ręką być takim lekkomyślną osobą i wydać więcej. A może czas wspomóc jakąś osobę biedną, może zorganizować jakąś zbiórkę.
W tym tygodniu będzie wiele okazji, proszę Państwa, z takich pokus. Czy iść na imprezę, czy kupić tą sukienkę, tą, a może to i to. I moje kochane bliźnięta, ja powiem tak, że możecie się troszeczkę zatracić w tym tygodniu, bo decyzja będzie albo skomplikowana, albo trudna do podjęcia, albo będą dwie fajne oferty, trzy fajne oferty i co teraz? Jak jest dużo, to czasami i, i każdy dostaje kręćka, więc ja powiem tak, koniec z, osiąga- z ociąganiem, tak jak tu piszę, koniec z ociąganiem, pod-, podejmujemy decyzję. Słuchajcie, gorzej być już nie będzie. O tym mówi ta ostatnia karta. Koniec waszych trudnych sytuacji. Jeszcze parę dni musicie wytrzymać. Nie bójcie się zmian, bo zmiany są dla was konieczne. Jeżeli wy nie podejmiecie tych zmian, to los po prostu z góry sam narzuci i wtedy mogą być zaskoczeniem. To jest karta, kiedy możecie wyjść z jakiegoś nałogu, zacząć się odchudzać, zacząć biegać, przestać palić papierosy. Ta dziesiątka mówi, zadbaj o swoje zdrowie. I to tak na poważnie, bo tutaj coś czuję, że wasza odporność, kochani, spada. W tym tygodniu spada wam wasza odporność. Niektórzy zostaną zaproszeni na urodziny, imieniny, proszę Państwa, idźcie, będzie pięknie, będzie cudownie. Niektórzy jeszcze wyjadą gdzieś w weekend, a niektórzy na przykład skończą remont, może tak jak ja, o, ja sobie pomalowałam siama pokój, no siama i mam ogromną radość i tu mamy tą kartę też radości. Proszę Państwa, będziecie spotykać na swojej drodze osoby, którym trzeba pomóc. Bardziej tak jakoś na rodzinę, dzieci, babcię, dziadka stawiam, ale niekoniecznie. Kochane bliźnięta, bardzo serdecznie Wam dziękuję, życzę Wam wszystkiego pięknego. Zapraszam ponownie. Pamiętajcie, by zawsze się odwdzięczyć łapką w górę, miłym komentarzem. Kto może, niech udostępni nasz horoskop. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za kawusie. Jesteście przekochani. Dziękuję. Jest w komentarzu link, jak się można odwdzięczyć. No i słyszymy się, skarby, niedługo. Buziaczki. Pa, pa.